Siema, z tej strony Aqua i zapraszam na PokéNewsy. Pokemon Legends Z-A ma premierę już w ten czwartek. Kochani, nie mogę się doczekać tej gry. Zapraszam Was serdecznie od czwartku na streamy z tej gry, na live'y. Będziemy streamować z Nintendo Switcha OLEDa, więc zobaczymy, jakie będą spadki FPS-ów. Mam nadzieję, że nie aż tak wielkie. Najwyżej zmienimy sobie konsolę, ale jak na razie spróbujmy zobaczyć, jak to wygląda na zwykłym Switchu. Natomiast Wam radzę wyłączyć internet do czwartku. Już widziałam i słyszałam o wielu spoilerach, o wielu leakach. Na pewno omijałabym na Waszym miejscu Twittera i Facebooka. Jeżeli jesteście na jakichś pokemonowych Discordach, to też tam uważajcie. No niestety jest tego dość sporo, już cała gra niestety wypłynęła, więc jest po prostu wszystko wygrzebane. Jeżeli nie chcecie natrafić na jakąkolwiek mega ewolucję, która nie została zapowiedziana, czy też jakiś plot twist, jeżeli chodzi o fabułę, po prostu omijajcie wszelkie newsy, wszelkie social media, najlepiej do czwartku, a w czwartek grajcie ile wlezie. A tu kolejny news tygodnia, jak nie miesiąca, jak nie roku. Pokemon Center zostało otworzone w Niemczech. Niestety jest to tylko Pokemon Center Online i niestety jest to beta, więc jak na razie jest wysyłka tylko na terenie Niemiec, ale jednak jest to lepiej, jeżeli mamy Pokemon Center w Unii Europejskiej, aniżeli na Wyspach Brytyjskich. Na pewno łatwiej o wiele znaleźć przewoźnika, żeby po prostu kupić sobie rzeczy w Pokemon Center. Na razie, jeżeli chodzi o asortyment, jest troszkę szczupły. Wygląda tak, jakby wzięli wszystko, co się nie sprzedaje w UK i wrzucili po prostu na niemieckie Pokemon Center. Mam nadzieję, że to się zmieni. A jeżeli chodzi o karty, to jak na razie karty są coming soon. Osobiście uważam, że niestety nie dostaniecie kart angielskich. W Niemczech obowiązują karty niemieckie, więc takie produkty raczej będą sprzedawane w Pokemon Center DE. A jak już mowa o Pokemon Center i Pokemon Z-A, takie life-size pluszaczki są już dostępne w Pokemon Center UK i w Pokemon Center US. Więc jeżeli chcielibyście starter w rzeczywistości, w prawdziwości i to rozmiarów pokedexowych, proszę bardzo, te pluszaki są właśnie dla Was.
Japonia już jest cała obklejona Pokemon Center Z-A. W każdym tunelu, na każdym budynku, w Shibuyi mamy pięknego <laughs> Victreebela, który nie splunie na Was, bo jest zawiązany. Więc jeżeli macie szansę pojechać do Japonii, jeżeli macie szansę teraz w tym momencie odwiedzić kraj kwitnącej wiśni, szukajcie pięknych reklam z Pokemonami. No i oczywiście, jeżeli jesteście tam, odwiedźcie koniecznie Pokemon Center Japan, w którym wysypało po prostu gigantyczną ilość wszelkiej maści gadżetów, kurtki, czapki, megaringi. Ten megaring mi się najbardziej chyba podoba. Oczywiście te pluszaki, które też u nas są dostępne, więc też fajnie. Ciasteczka, keychainy, kubki, no naprawdę co tylko dusza zapragnie. I dostaliśmy także dodatkową informację, że na 30-lecie Pokemonów, bo przypominam, że w 2026 mamy już 30-lecie i będą wychodzić oczywiście gigantyczne, super, hiper dodatki z Pokemon TCG, ale oczywiście na tym firma się nie zatrzyma. Mamy zapowiedziane nowe ciuchy i nowe buty od Adidasa. Będą one pod koniec 2026. Osobiście nie mogę się doczekać, bo kolekcja z 25-lecia była naprawdę ekstra. Nowa mechanika w Pokemon Go od 13 października. Niestety usłyszałam, że jeszcze nie działa. Film właśnie jest nakręcony 13 października, więc mam nadzieję, że zadziała wreszcie. Pojawił się Weekly Challenge. Możecie należeć do grupy 4 osób wraz z Wami i wykonywać specjalne tygodniowe zadania, które dają dodatkowy exp, dodatkowy Stardust i są też postępy w ramach przyjaźni w tej grupie. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to jedna osoba może należeć tylko do jednej takiej grupy. Przypominamy o jabłuszkach. 16 października Harvest Festival. Jabłuszka, Pumpkaboo czy Smoliwy dostępne w Pokemon Go. Trzymam za Was kciuki, żebyście złapali shiny, piękne smocze jabłuszka. A od 16 do 20 października z okazji premiery Pokemon Z-A pojawia się specjalny event do złapania Chikorita, Tepig i Totodile. Specjalnie na tę cześć. I są specjalne nowe ciuchy, które są inspirowane tymi z Lumiose City. Więc trzymam kciuki, że zdobędziecie wszystkie Pokemony, a także, że ubierzecie się jakoś wystrzałowo.
Natomiast 18 października w środku eventu Pokemon Z-A do złapania Mega Rayquaza na rajdach. Halloween tuż, tuż, nie tylko w Pokemon Center, ale także w Pokemon Go. Jak widzicie, super herbatki <laughs> do złapania w Pokemon Go i taka oto czapeczka do ubrania. Jest przepiękna, kocham tą czapeczkę. Myślę, że idealnie, tak, do mojej twarzy idealnie by pasowała. Chciałabym naprawdę kiedyś, żeby z Pokemon Go wyciągnęli niektóre ciuchy i zrobili je in real life i sprzedawali w Pokemon Center, bo niektóre to naprawdę bym ubrała. Niektóre te ciuchy dla awatarów są przepiękne, chociażby plecaki z Gengarem. Piękny jest ten plecak. Oczywiście są dostępne te plecaki u nas, ale są malutkie, wiecie, ledwo deckbox na przykład zmieścicie do środka. A marzy mi się taki gigantyczny plecak i to by było naprawdę świetne. A jeżeli chodzi o Pokemony, które mają inne ubranka, to proszę bardzo, Noibacik i Misio, Misia, nie pamiętam <laughs> imienia Misia, możecie pisać w komentarzach, jak Misio ma na imię. Luna, Luna Misio. Jakaś, na pewno nie Ursaluna, w Ursalunę to on ewoluuje, więc on jest malutkim Ursalunkiem po prostu. I jak widzicie, piękne ubranka halloweenowe są dostępne właśnie dla tych Pokemonów. Dostaliśmy także informację, że NHK razem z Pokemon Company zorganizuje gigantyczne koncerty w Filharmonii Narodowej w Japonii. 4 takie terminy będą w marcu i kwietniu, więc jeżeli będziecie mieli szansę uczestniczyć, to zapraszam Was serdecznie. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych newsach.